Cześć, ja jestem Rabo, a dziś przed wami największe wpadki w Toy Story 2. Poprzedni film przypadł wam do gustu, więc lecimy z kolejną częścią. Zapraszam. Zabawki stoją centralnie przed telewizorem. Więc gdzie jest ich odbicie? Tutaj klapka jest na zewnątrz, a tutaj już wewnątrz. Guma powinna być rozjechana na środku rury, ale w ciągu milisekundy rura zmienia miejsce i zmierza w kierunku gumy nie środkiem, a swoją krawędzią. Żółta i czerwona płytka. Zgadnijcie, co się stanie z nimi w następnym ujęciu. Ta, to było do przewidzenia. Tutaj A jest na krawędzi buta przy palcach, a chwilę później A jest przy pięcie chudego. Przywiązanie do szczegółów, level expert. Buzz przekracza podwójną linię, a następnie przekracza podwójną linię. Wait, what? Mazak lub cokolwiek to jest leży w tym miejscu. Więc kto go przesunął z dala od pudełka? O, Buzz zafundował sobie nowy pas. Szkoda tylko, że na jedną scenę. Pytanie do was. Czy w tym miejscu leży pilot? Kto odpowiedział, że tak? Ma rację. Choć tylko trochę. Taśma jest daleko od pilota, ale nie na długo. Zwróćcie uwagę, jak malutki jest kapelusz pana Bulwy. A teraz powiedzcie mi, jakim cudem zabawki takie jak Rex są w stanie się tędy przecisnąć. Nie wiecie? No to witam w klubie. I to wszystko na dziś. To co, lecimy po trzecią część? Zróbmy taki eksperyment, że każdy, kto chce, daje łapkę i pisze w komentarzu Toy Story 3. Zobaczymy, ilu was jest. Tymczasem dzięki za obejrzenie i do usłyszenia następnym razem.